Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Na Grzyby. Dzisiaj w nieco świątecznej atmosferze, ponieważ w Wysowej Zdroju organizowane jest Święto Rydza. Basiu, możesz nam coś więcej powiedzieć na ten temat?
Oczywiście o rydzach i o święcie rydza opowiadać mogę bez końca. Dzisiaj dziewiąte święto rydza i lata międzywojenne, co widać po moim stroju.
No właśnie widzę, skąd ten strój, jakiś związek z tym świętem, czy...
Tak, co roku, co roku y, każde święto rydza ma swój temat główny. W tym roku są to lata międzywojenne.
Święto Rydza to nie tylko dobra zabawa, ale też edukacja.
Za chwilę wyruszymy na polowanie na rydza. Będziemy polować na tego sławnego rudzielca. Ale przede wszystkim będziemy się uczyć, jakie grzyby możemy, a jakich nie wolno nam zbierać.
No i co?
Czyli ruszamy.
Bryczki czekają. Idziemy na polowanie. Ekipa poszła w las zbierać rydze, a my tu z woźnicą Wojtkiem czekamy na efekty. Jak myślisz, Wojtek, znajdą coś na tych terenach?
No na, na pewno, na pewno, bo tutaj są miejsca rydzowe i prawdziwkowe, to na pewno coś znajdą.
Widzę, że idą pierwsi grzybiarze. Idę zapytać, czy coś znaleźli. Witajcie, macie coś?
Mamy.
Możecie pokazać? O, widzę, że sporo.
Dwa grzybki.
Dwie miejscówy fajne, udało się.
Super. Duże, ładne, zdrowe. Wyglądają na zdrowe. Macie najwięcej?
Podobno ja.
Wszystkich?
Podobno.
<laughs> Podobno ja.
Tak? Aha, a jak reszta ekip?
Ja mam wszystkie, ale nie, nie.
Pytać.
Spotkaliście się z kimś po drodze?
Tutaj, tutaj pani ma, ale inne,
O, tu a,
Ja mam piękne.
ale ładne.
ani jednego rydza.
No niestety, mnie jakoś rydze mi omijały.
Ale są za to piękne.
Mam czerwone, mam podgrzybki prawe.
To będą na zupę przynajmniej.
Proszę. Będę miała taką jajecznicę, że w głowie się nie mieści. Młodziutkie, takie ładne, śliczne.
Wszystkie ekipy zjechały się z polowania na rydza w jedno miejsce i właśnie za mną odbywa się rozwiązanie konkursu. Mam nadzieję, że wkrótce już dowiemy się, kto jest zwycięzcą. Nie ma nic. Nie byłoby zbierania grzybów, gdyby nie koszyki, które właśnie tutaj pan wyplata. Ile taki koszyk pan plecie?
No cały dzień jeden taki większy.
Mhm. To się nazywa kobiałka fachowo, czy jak to się nazywa?
Kobiałka nazywają, u nas koszyk normalnie, bo to przedtem to brali ludzie na grzyby, na ziemniaki.
Mhm.
Dawno, dawno temu.
I z czego to jest wyplecione? Z jakiego drewna?
Z leszczyny. Tu nie ma nic, żadnych gwoździ, ani niczego, to wszystko z leszczyny.
Jak widać za nami, wystawa grzybów jest bardzo oblegana. Basiu, może powiesz nam, jakie pytania najczęściej zadają?
To najczęściej odwiedzający pytają o gatunki grzybów, po czym rozpoznać, a który to jest, proszę nam pokazać, a jak wygląda, czy macie to, czy macie tamto, konkretne gatunki. Często też pytają, używając miejscowych, lokalnych nazw, a w różnych region-, regionach kraju mogą by, nawet pod tą samą nazwą bywają znane zupełnie różne grzyby.
Być różne. Przyniosłaś coś, widzę, z sobą. Co to jest?
Tak, to jest piękny kapelusik, przymierzę. Jest wykonany z kubiaka pospolitego. To jest wyrób tradycyjny transylwański. Stamtąd go ściągnęliśmy.
Bardzo pracochłonny, jak widać.
O tak, bardzo pracochłonny, ale o tym można kiedy indziej.
Jest z nami również prezes stowarzyszenia. Panie prezesie, może nam coś pan powiedzieć, czym stowarzyszenie się zajmuje?
No, jesteśmy grupą ludzi, pasjonatów grzyb, grzybiarstwa szeroko pojętego. Udało się nam zebrać kilkanaście osób, które, kilkadziesiąt w zasadzie osób, które dużą część swojego życia poświęcają poznawaniu grzybów i propagowaniu szeroko pojętej kultury w całej Polsce. Samo sformalizowanie na, naszego związku umożliwia nam, ułatwia nam jak gdyby organizowanie tego typu imprez.
A częściej takie imprezy bywają niż co roku tutaj w Wysowej?
Kilka razy w roku spotykamy się, robimy wystawy, ale głównie w południowej Polsce.
W całej Polsce?
Robimy wystawy i sami się dokształcamy również.
Jest ze mną Paulina i Mateusz. Paulina zajęła pierwsze miejsce w konkursie Polowanie na Rydza, a Mateusz zajął miejsce trzecie.
Trzecie, tak.
Z jakim wynikiem ty, Paulina, zajęłaś to pierwsze miejsce?
sześćset osiemdziesiąt osiem gram.
A ty?
trzysta siedemdziesiąt sześć.
Uważacie, że to są dobre wyniki, czy mogło być więcej?
Chyba dobre jak na pierwszy raz, skoro jesteśmy na
Dobra, ty też pierwszy raz?
Tak, dokładnie, pierwszy raz.
podium.
Przyjechaliście, w jednej drużynie byliście?
Tak,
Tak.
Czyli jakieś dobre miejsce, wywieźli was w dobre miejsce.
tak, dokładnie. Dokładnie.
Święto Rydza, więc nie może też się obyć bez kulinarnych przygód. Za sobą mamy cztery ekipy, które rozpoczęły ten konkurs i zaraz do nich podejdziemy, zapytamy, co przygotowują.
Przygotowuję e, ciasto na makaron. Wszystko przygotowuję od podstaw, żeby było e, samodzielna praca, tak.
Samodzielna praca. Okej. Widzę, że przystawkę też już zaczyna, zaczęliście, tak? Macie pomysł. A odnośnie potrawy, możecie nam zdradzić, co to będzie?
Nie chcielibyśmy zdradzać, myślimy o jakimś sosie grzybowym, coś w tę stronę.
Jeszcze nie. Czyli musi być z grzybów, tak?
Tak, tak.
E, przystawka, zrobimy takie mini szaszłyczki, koreczki. E, z...
Czyli będą przystawka w dwóch jakby wariantach.
Tak, dwa warianta, tak. Dwa, dwa warianty.
Będąc w Wysowej na święcie Rydza spotkałam naszego wybitnego sportowca, pana Władysława Kozakiewicza. Panie Władysławie, yy, zbiera pan grzyby?
E, tak, tak, e, bardzo chętnie. E, może dlatego, że jestem spod Wilna, bo spod Wilna. Moja mama była grzybiarą i ja też z mamą zawsze chodziłem, wiem, który grzyb do, do czego jest najlepszy.
Czyli od młodych lat. Zna się pan na grzybach, tak?
Znam się, zbieram, przygotowuję sam zresztą. No i, i jem je też oczywiście chętnie.
A proszę mi powiedzieć, yy, czy jakieś wartości dla sportowców grzyby mają w sobie, czy nie ma znaczenia, czy się
E, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale powiem szczerze, dodatek do, do mięsiwka oczywiście, które my sportowcy musimy oczywiście wtrącić od czasu do czasu, e, bardzo pasują, a smakują bardzo dobrze.
potrafi? Kończy się niestety dzisiejszy Święto Rydza i kończy się nasz program. Jak zwykle nie może zabraknąć w nim akcentów edukacyjnych i kulinarnych. Za chwilę wystąpi Basia, a Kasiu, co ty nam przygotujesz?
A ja przygotuję dzisiaj wyjątkowo rybę e, z rydzami. Tak, rybę. Będą to śledzie z rydzami w sosie musztardowym. Idealna przekąska na wszelkiej maści e, imprezy i przyjęcia.
Brzmi zachęcająco.
Jest pyszne.
A ja się z Państwem niestety muszę pożegnać. Zachęcam do wysyłania zdjęć. Wszystkie będzie można oglądać na naszym fanpage'u Na Grzyby.
Jak widać, wystawa trwa, cały czas cieszy się wielkim powodzeniem, jest wielu odwiedzających. Mnóstwo pytań, najczęściej dotyczących rozpoznania, czyli co robić, jak nie pomylić grzybów. Więc powtarzam podstawowe zasady. Zawsze do rozpoznania jest potrzebny cały owocnik. Trzeba popatrzeć nie tylko na skórkę kapelusza, ale też na spód, czyli na hymenofor, na trzon, na podstawę trzonu, zobaczyć, w jakim środowisku grzyb rośnie, czyli jakie drzewa w okolicy, czy inne rośliny. I dopiero potem porównać z atlasem, z opisem w atlasie. Warto udokumentować fotografią i dopiero potem można podejmować decyzję, co to jest. Przy jakichkolwiek braku pewności, przy jakimkolwiek braku pewności, przy jakichkolwiek wątpliwościach, pierwsza i jedyna zasada: nie wolno jeść tego, czego się nie jest pewnym.
Święto Rydza trwa. My jesteśmy w Wysowej Zdroju, w Parku Zdrojowym. Wszędzie dookoła bawią się ludzie. Trochę zerwał się wiatr, więc jest chłodniej, ale dla rozgrzewki przygotujemy śledzie w pysznym sosie musztardowym z odrobiną jogurtu. Żeby przygotować takie śledzie, musimy mieć bardzo ważny element, czyli rydzę, który sobie podsmażymy w pierwszej kolejności z cebulą i czosnkiem. To można zrobić na smalcu gęsim. Ja akurat taki wybieram, ale można też na oliwie, na dobrym oleju albo na pysznym e, maśle. W pierwszej kolejności trzeba pokroić cebulę i dość drobno posiekać czosnek. To idzie wszystko na rozgrzany tłuszcz, jeszcze czosnek. I gdy olej zacznie nam skwierczyć razem z cebulą i czosnkiem, wtedy będziemy mogli wrzucać rydzowe kapelusze. O, czosnek i cebulkę już pięknie czuć, a my w tym czasie pokroimy sobie jeszcze rydze w paski. Rydze będą się zaraz smażyć. Potem je jeszcze odstawię, żeby przestygły, a w tym czasie przygotuję sos na bazie dwóch musztard, ziarnistej i takiej e, dość ostrej musztardy. Myślę, że dwie łyżeczki ostrej i dwie łyżeczki ziarnistej wystarczą. Do tego odrobina miodu, o, taka odrobina od beskidzkich pszczół i odrobina naturalnego jogurtu probiotycznego. Do sosu można dodać śmietanę. Ja dziś wybrałam jednak jogurt ze względów zdrowotnych, ale też smakowych. Jogurt będzie fantastycznie łączył smaki musztardy, zarówno też dodawał takiej delikatności. Jeszcze pieprz, trochę soli i można mieszać. Ok, sos się przegryzie. Ja przemieszam nasze piękne rude rydze i zabieram się za śledzie.
To są już wyfiletowane śledzie nasze polskie. Zrobione w prostej zalewie z dodatkiem octu. I takie śledzie najlepiej posmarować sobie sosem, zwinąć w rulon, a potem połączyć jeszcze z usmażonymi rydzami, które przestygną. Takie śledzie wysmarowane sosem przebiję sobie wykałaczkami i ułożę na półmisku. Ok, rydze już się usmażyły. Zdejmę je z ognia i zostawię do przestudzenia. Wtedy będę mogła je wymieszać z pozostałym sosem musztardowym. Zobaczcie, jaki piękny sok puściły. Rydze są już zimne. Mmm, pycha. Pyszny, orzechowy smak. Przełożę je na miskę razem z tym tłuszczem. Do tego sos. To, jeśli macie chwilę czasu, też może przegryźć się jeszcze w lodówce, ale ponieważ my go już nie mamy, a ja jestem bardzo głodna, wlewam od razu i układam na przygotowanych wcześniej śledziach. I jesienne śledzie gotowe. Orzechowo smakujące rydze, słodki miód, ostra musztarda i delikatny jogurt, który łączy wszystkie smaki razem. Smacznego!